Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Z deszczowego Szczecina pozdrawiam. Chciałbym dzisiaj omówić temat dotyczący tego, że ogólne tematy, ogólne cele nie mają sensu. Jeżeli oczywiście materiał się Wam spodoba, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie kanał, pozostawcie po sobie komentarz. Mile widziane to będzie. Dlaczego nie mają sensu takie ogólne stwierdzenia często dotyczące na przykład stawiania sobie celów? A to z prostej przyczyny, ponieważ jeżeli powiesz, że chcesz być bogaty, albo żeby schudnąć, chcesz schudnąć, twój mózg tego nie traktuje tak poważnie, w ogóle uznaje to za coś względnego. Natomiast jeśli powiesz, że chciałbyś schudnąć pięć kilogramów w taki i w taki sposób, w takim i w takim czasie, wtedy twój umysł i ty będziesz wiedział, co robić dalej. Jak to skoordynować, ponieważ będziesz miał jasno określony cel, po drugie, będziesz miał konkret, po trzecie, będziesz miał deadline, a więc czas, w którym to chcesz zrealizować albo będziesz realizował. <laughs> I po czwarte, będziesz po prostu miał narzędzia, żeby to zrealizować. U nas pada, także aura jest taka bardzo w krateczkę. Także no, zbliża się, zbliża się jesień. Widzę i czuję i wiem. Moi drodzy, chciałem was właśnie z tą myślą pozostawić, że jeżeli będziecie coś planować, to planujcie odwołując się do konkretów, nie do jakichś pojęć względnych. To jest dobre na początku, żeby określić takie ogół, ale jeżeli już będziecie pracować nad swoim celem, to ustanowcie ten cel w ramach, w sposobie, w konkrecie, a tak naprawdę będziesz wiedział, nad czym pracujesz, po co pracujesz, będzie twoja motywacja wewnętrzna bardziej poruszona i będziesz bardziej zmobilizowany, bo będziesz miał i widział ogromny sens tego, co robisz. Jeżeli to natomiast sobie planujesz po prostu bez żadnych konkretów, to to jak zamek na piasku szybko, bardzo szybko się gdzieś tam rozmyje i będziesz miał ten sam wspomniany zapał. A więc tak naprawdę będzie to oznaczało, że szybko zrezygnujesz z tego celu, bo nie będziesz miał jasnych kryteriów, żeby zrealizować ten cel. Moi drodzy, Zostawiam Was z tym odcinkiem. Jeżeli planujecie, to bądźcie oparci i opierajcie się na konkretach. Podsumowując. A ja idę do mieszkania zjeść dobry obiadek. A Wam życzę wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia, a także jasno i fajnie określonych planów konkretnie, nad czym chcecie pracować, co chcecie realizować i życzę Wam spełnienia i owoców, obfitości tych planów, żebyście mogli się realizować na wszystkich płaszczyznach życia i doszli do wymarzonych celów, czy to odnośnie celów sylwetkowych, czy to odnośnie celów finansowych, czy to odnośnie celów życiowych, jakimi są na przykład wakacje, oszczędności, rekompozycja sylwetki, tak jak już wspomniałem, sylwetkowych, czy to są cele naukowe, czy to są cele także zawodowe. Warto to zdefiniować, zapisać to sobie na kartce, a później to krok po kroku realizować, kontrolując efekty i sprawdzając krok po kroku, na jakim poziomie, na jakim etapie jesteś, żeby nie błądzić, żeby mieć poczucie, że idziesz do przodu, jesteś sprawczy, a nie żeby się okazało, że coś sobie tam realizujesz, ale po dwóch, trzech, czterech miesiącach jest tak samo, jak było, albo jeszcze gorzej. No tak być nie może, realizując cele, trzeba iść do przodu, chociaż małymi krokami, ale zawsze do przodu. Z tym miłym akcentem kończę dzisiaj ten odcinek. Pozdrawiam. Jeżeli materiał się Wam podobał, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam gołąbka. Cześć. Siemka. I zapraszam po więcej tego typu materiałów. Wszystkiego dobrego dla Was. Cześć.